Hej, hej, witam Was na kanale Dr. Horse. Na początek mam do Was pytanie, czy lubicie odliczać dni do świąt? Ja uwielbiam ten moment. Szczególnie gdy każdego ranka można otworzyć nowe okienko kalendarza i odkryć w nim niespodziankę. W tym roku Dr. Horse przygotował coś, co sprawi, że oczekiwanie na święta będzie jeszcze przyjemniejsze. Kalendarz adwentowy w zupełnie nowej odsłonie. Do wyboru macie aż trzy warianty kolorystyczne. Elegancki granat, klasyczną czerwień i pełną świątecznego klimatu zieleń. Wszystkie zapakowane w stylową walizkę z logo. Kalendarz idealnie sprawdzi się zarówno jako prezent dla kogoś bliskiego, jak i jako mała przyjemność dla siebie w oczekiwaniu na święta. Ale wygląd to dopiero początek. Największa magia dzieje się w środku. 24 niespodzianki, w tym dwa absolutnie limitowane produkty dostępne tylko i wyłącznie w tym kalendarzu. Brzmi dobrze? Czas na najlepszą część. Pora otworzyć kalendarz i sprawdzić, co skrywa jego wnętrze. Zaczynamy oczywiście od okienka numer 1, a w środku mocne kopyta z ziołami. To olej do kopyt wzbogacony olejkami eterycznymi z drzewa herbacianego i oregano, które wspierają naturalną ochronę i pielęgnację. Świetnie sprawdza się szczególnie u koni z problemami strzałki czy białej linii. W kolejnym okienku znalazł się nabąbel, czyli maść łagodząca po ugryzieniach owadów. Redukuje opuchliznę, łagodzi stan zapalny i zabezpiecza przed rozwinięciem się infekcji. Pora na okienko numer 3, a w środku brokacik, czyli brokatowa mgiełka o grafitowym kolorze. Idealnie sprawdzi się na zawody, pokazy czy sesje zdjęciowe. W okienku numer 4 mamy smaruj skórę, czyli wegański smar do skórzanych akcesoriów, który zmiękcza, odżywia i przywraca elastyczność siodłom, ogłowiom i popręgom. Kolejne okienko i mocne kopyta, czyli olej do kopyt, który odżywia, nabłyszcza i tworzy warstwę ochronną przed przesuszaniem i pękaniem. Okienko numer 6, czyli Mikołajki, więc na pewno będzie to coś wyjątkowego. W środku mamy brokacik zielony, który jest limitowany i dostępny tylko w tym kalendarzu. Jak myślicie, do jakiej maści konia najbardziej będzie pasował? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Następne okienko, a w środku mamy olejuj skórę, czyli wygodny olej w sprayu do skórzanego sprzętu. Zapewnia on szybką, równomierną aplikację bez bałaganu. Wnika w głąb, natłuszcza i chroni przed wilgocią, pomagając utrzymać miękkość i trwałość skóry. Pora na okienko numer 8 i mamy Chrap and Go, czyli intensywnie nawilżającą maść do końskiego pyska, która skutecznie nawilża, regeneruje i chroni skórę przed wysuszeniem oraz pękaniem. W okienku numer 9 czeka na nas brokacik ciemnozłoty o cudownym, ciepłym, szampańskim połysku. Nie tylko dodaje sierści wyjątkowego blasku, ale też pielęgnuje ją i pozostawia delikatny, owocowy zapach. W kolejnym okienku mamy błękitne kopyta, czyli preparat pielęgnacyjny na gnijącą strzałkę. Oczyszcza, łagodzi stany zapalne, a także zabezpiecza kopyta przed szkodliwym wpływem wilgotnego podłoża. Można stosować zapobiegawczo i interwencyjnie, kiedy jest już rozwinięta infekcja. Zobaczmy, co przyniesie nam numer 11 i mamy uwielbiany przez Was produkt Pachnie, że mucha nie siada, a dokładniej krem zapachowy maskujący koński zapach.
Zmniejsza on atrakcyjność koni dla owadów, takich jak muchy i komary. Następne okienko, a w środku pan i pani koń, czyli pianka do higieny intymnej dla koni. Zapewnia skuteczne oczyszczenie i ochronę delikatnej skóry. Efektywnie usuwa brud, pozostawiając skórę czystą, świeżą i zdrową. Okienko 13, zobaczmy, czy będzie szczęśliwe. I mamy czyściocha, czyli preparat do pielęgnacji skórzanego sprzętu. Skutecznie usuwa zabrudzenia i pot, pozostawiając skórę miękką i elastyczną. Wiem, że jest to jeden z Waszych ulubieńców od Dr. Horse. Kolejne okienko i mamy pastuj kopyta, czyli smar do kopyt w postaci gęstej pasty, która nie wylewa się, wygodnie się aplikuje i zapewnia długotrwałą ochronę. Dzięki dołączonej gąbce nakładanie jest szybkie, a efekt natychmiastowy. W okienku 15 czeka na nas brokacik, a dokładniej brokatowa mgiełka o srebrnym kolorze. Jest to totalny must have w skrzynce. Klasyczny, piękny blask pasujący do każdej maści konia. Kolejne okienko, a w środku lik, czyli pianka do zaplatania warkoczy i siateczek, która sprawia, że grzywa staje się miękka, elastyczna i podatna na stylizację. Dzięki niemu cała fryzura utrzymuje się dłużej, bez odstających kosmyków. Okienko 17, a w środku brokacik, czyli brokatowa mgiełka w różowym kolorze. Cieszy się ona ogromną popularnością wśród wszystkich naszych mgiełek. Piękny, intensywny odcień różu dodatkowo podkreśla sierść konia, a przyjemny owocowy zapach dopełnia cały efekt. Następne okienko i totalny must have w stajni, czyli plasterek. Jest to wegańska maść ochronna na otarcia i drobne rany, która tworzy barierę i wspomaga codzienną regenerację skóry. Zobaczmy, co skrywa okienko 19 i mamy Parasan, czyli krem przeciwsłoneczny, który chroni wrażliwe obszary skóry przed poparzeniami i promieniowaniem UV. Zbliżamy się do końca, okienko 20, a w środku pachnie, że mucha nie siada, ale tym razem szampon maskujący koński zapach. To profesjonalny szampon, który maskuje koński zapach i tym samym zmniejsza atrakcyjność konia dla much, komarów i innych insektów. W okienku 21 mamy Grudwaj w maści, czyli intensywną pielęgnację na grudę. Skutecznie łagodzi stany zapalne, przyspiesza regenerację skóry i eliminuje infekcje. Gęsta, skoncentrowana formuła tworzy ochronną warstwę, zabezpieczając skórę przed wilgocią i dalszym podrażnieniem. Następne okienko skrywa wegański szampon dla konia Czysty Koń. Skutecznie usuwa kurz, błoto, plamy z trawy i inne zabrudzenia, jednocześnie dbając o nawilżenie, połysk i zdrowie skóry. Przedostatnie okienko prezentuje suchy, czyli szampon bez spłukiwania. To profesjonalny środek pielęgnacyjny, który usuwa plamy i zabrudzenia w kilka chwil bez potrzeby kąpieli. Jego skład opiera się na bezpiecznych, naturalnych składnikach, dzięki czemu skutecznie czyści, nie podrażnia skóry i jest delikatny nawet dla wrażliwych koni. I wreszcie 24 okienko, w którym mamy limitowany produkt od Dr. Horse. Jest to grzywa i ogon, czyli odżywka ułatwiająca rozczesywanie i nadająca blask o przepięknym cynamonowym zapachu. Jest dostępna tylko w tym kalendarzu. Skutecznie zabezpiecza włosy przed plątaniem i osiadaniem kurzu, co sprawia, że grzywa i ogon dłużej pozostają świeże i zadbane. I to był pełen przegląd wszystkich produktów, które czekają na Was w tym wyjątkowym kalendarzu adwentowym. Limitowany zielony brokacik i specjalna edycja odżywki do grzywy i ogona o zapachu cynamonu to absolutne hity. A do tego czeka na Was cała gama kosmetyków, która ułatwia codzienną pielęgnację Waszych koni. Kalendarz znajdziecie na naszej stronie A link standardowo zostawiam Wam w opisie pod filmem. Niech każdy dzień grudnia stanie się okazją do małych świątecznych przyjemności i wyjątkowej pielęgnacji Waszych czworonożnych przyjaciół.